Cześć! W dzisiejszym poradniku poruszę temat autodozowania w zmywarkach. Coraz częściej i chętniej producenci decydują się na to właśnie rozwiązanie w ich urządzeniach. A jak to wygląda w praktyce? Wystarczy uzupełnić pojemnik na nabłyszczacz oraz pojemnik na środek czyszczący, a urządzenie przez około miesiąc będzie automatycznie dobierało ilość detergentów do wybranego programu. Działanie systemu automatycznego dozowania jest proste i bardzo podobne u wielu producentów. We wszystkich zmywarkach jest alternatywna możliwość używania tabletek lub proszku do mycia. Jednakże należy w tym przypadku wyłączyć program autodozowania. Jeśli jednak pomylimy się i nasypiemy proszku do pojemnika odpowiedzialnego za autodozowanie, to bez obaw, pojemniki w większości topowych modeli można swobodnie wyjmować i myć pod bieżącą wodą. Zmywarki z systemem AutoDose mają wspólne cechy. Są to m.in. osobne komory na detergenty do systemu AutoDose oraz na ręczne dozowanie środków czyszczących. Do komory na automatyczne dozowanie można wlewać tylko płyn do mycia w zmywarce, w płynie lub w żelu. Wielkość pojemników starcza na około miesiąc, zakładając 20 cykli. Chcąc użyć tabletki lub proszku do mycia naczyń, należy wcześniej wyłączyć program automatycznego dozowania. System automatycznego dozowania pobiera tyle detergentu, ile jest wymagane dla poszczególnego programu, co daje najlepsze efekty mycia naczyń. Niektórzy producenci posiadają innowacyjne rozwiązania systemu automatycznego dozowania. Przykładowo Gorenje, Beko, Hisense oraz ASKO stworzyli rozwiązanie, w którym możemy wyjmować pojemnik na detergenty, tak aby umyć go swobodnie pod bieżącą wodą. Producent ASKO w niektórych z modeli swoich zmywarek zamontował czujnik SensiClean. Działa on przy wyborze programu automatycznego, bada poziom zmętnienia wody i optymalizuje proces zmywania oraz określa dokładną ilość detergentu. Ciekawe rozwiązanie stworzyła firma Miele, tworząc system AutoDose ze zintegrowanym PowerDisc. PowerDisc to krążek 3 w 1, w którym to znajduje się specjalny granulat w proszku zastępujący sól, mycie zasadnicze oraz nabłyszczanie. Dodatkowo w marce Miele w programie automatycznym zmywarka na podstawie zabrudzenia sama dobiera odpowiednią ilość detergentów ze specjalnego krążka PowerDisc. Jakie korzyści płyną z systemu automatycznego dozowania? Zdarzyła Ci się może kiedyś sytuacja, że naczynia po wyjęciu ze zmywarki były niedomyte? Z systemem AutoDose taka sytuacja nie powinna już mieć więcej miejsca, gdyż urządzenie pobiera odpowiednią ilość detergentu do wybranego cyklu zmywania. Dodatkowo dbamy o środowisko, gdyż system AutoDose powoduje, że zużywamy mniej środków chemicznych. Niektóre modele zmywarek są smart. Dzięki temu dostaniesz powiadomienie na smartfon o kończącym się na przykład detergencie. W związku z tym śmiało wcześniej go zakupisz i uzupełnisz. Jeżeli chciałbyś zakupić taką zmywarkę, to znajdziesz ją oczywiście w sklepach Media Expert i na stronie mediaexpert.pl. Dzięki za obejrzenie materiału. Do zobaczenia w kolejnych. Cześć!